To, co powinno nas bardziej zastanawiać i w co powinniśmy jakby włożyć więcej myślenia analitycznego, to jest problem taki, że ta pozycja od kilku lat oscyluje w granicach 40 miejsca. Więc jest pytanie, czy to jest bariera naszych możliwości, czy to jest po prostu jeszcze zbyt krótki okres, że inwestycje ostatnich lat, duże nakłady powodują no, generalnie znaczącą poprawę naszej konkurencyjności. Cały czas jest niedobra sytuacja, jeśli chodzi o polski dorobek w zakresie innowacyjności. Myśmy pogorszyli ocenę w tym obszarze. Również trochę obniżyła się ocena efektywności, ale do tego bym przywiązywał mniejszą wagę. Natomiast bardziej niepokojąca jest kwestia innowacyjności, bo to jest trend, to jest dosyć trwała tendencja. Bardzo pozytywnie wyglądającym obszarem jest kwestia infrastruktury, dróg, ale nie samych dróg, również tego otoczenia. Również się poprawiła komunikacja w zakresie dostępu do internetu, również w szkolnictwie, tak, to chciałbym szczególnie podkreślić. Również poprawiła się, lepiej są oceniane cieplej przez respondentów kwestie związane z równouprawnieniem kobiet na rynku pracy, dostępu do określonych zawodów i poziomu płac. W zasadzie wszystkich naszych konkurentów tutaj poza Estonią wyprzedziliśmy w tym rankingu, więc jesteśmy też jedynym krajem, który na przestrzeni okresu 2005-2013 widocznie poprawił swoją pozycję. Nasi konkurenci, którzy nas w 2005 roku wyprzedzali, bardzo często albo są w takiej sytuacji, że są już w gorzej w punktacji niż my, albo obniżyli, tak jak Estonia, swoje notowania rankingowe.